Witam serdecznie z tej strony PlaggTV. Jesteśmy w głębokim śnie, a właściwie w Poppy Playtime chapterze trzecim. Gra wyszła 30 minut temu, może troszeczkę z hakiem, więc to będzie bardzo świeże przejście. No i żeby nie robić tysiąca odcinków, zaczynajmy. Chyba New Game.
What's the time?
O!
S-M-I-L-E every day! When you are down and out,
No need to frown and pout.
the Smiling Critters here to say S-M-I-L-E every day!
To chyba widziałem w trailerach tej gry. Dawno temu. Ale obejrzmy jeszcze raz. Właściwie wy mogli obejrzeć.
The wind's really scary.
To mi się bardzo z tymi, Boże,
Hey, we'll be okay, guys. I promise.
tęczowymi misiami?
All winds blow away.
Jak oni mieli, nie wiem jak mieli, kojarzę.
Eventually.
Ale były takie misie, co w chmurkach chodziły i w tęcze miały. I otwiera się obcym, to czemu nie zamknęliście drzwi? Catnap. Tego znam z nazwy. Słyszałem o nim.
Catnap! Please, help us go to sleep, Catnap!
We need it, Catnap!
Please help us!
Sleep, sleep, sleep!
Ciekawy ten dubbing. O! Boże, jakie to psychiczne było.
Everyone knows Huggy Wuggy and Poppy Playtime, but are your children safe from Playtime Co.'s latest toy? What you've seen here is Playtime Co.'s own Smiling Critters, a limited series cartoon meant to celebrate the release of the toys sharing its name.
O, Smiling Critters.
Yet both now face the fire sparked by the inclusion of one key member.
Czyli wiemy już, jak się nazywają dziady.
This is Catnap.
Znam tego pana.
And like the others in his line, you just pull his little tail and
Boję się go. Chociaż buzię ma ładną. Nie po...
seems innocent enough.
Matko Boska, go się ciągnie za ogon i on dycha.
However, parents across the country report their children experiencing strange and often violent nightmares.
Jak to kurde nazwać inaczej?
And beside them, a little grinning Catnap doll.
Okej. Czyli po prostu psychopata.
Now, with controversy growing, Playtime Co.
Proste.
has announced the recall of all Catnap toys from the Smiling Critters line. His image cleared from all promotional material. But damage already done, will disappearing be that easy?
Ciekawe.
The exact cause of these incidents still unknown, only one thing appears glaringly certain. Your children are not safe with Catnap.
Poppy Playtime Chapter 3.
O, loading. Co to za wielkie bydle? Ty, my to widzimy, czyli on nas niesie. Czyżby to Catnap? Tak, no ma owłosione łapska. To musi być Catnap. Nie golił się dawno. No, piękny uśmiech, przerażająco piękny, powiem ci. Dobra, gdzie jesteśmy? Dobra, gdzieś nas wrzucił. Stąd chyba przyszliśmy. Co za dźwięk? Jesteśmy w zgniatarce! A ja chciałem tu pochodzić i pomarnować czas, szukając różnych rzeczy. Dobra, chyba tutaj, tak? Nie wiem, ale teraz w którą... A tu, chyba tu, tak? Dobrze! Uff. Nie zginęliśmy w pierwszym <laughs> momencie gry. Look around for object to... A, to co wiem, czyli po prostu przy... To jest drabina, tak? Można ją zdjąć? To o to chodzi? A nie, o to chodzi. A jak to się robiło? A. Dobra. O Jezu, pamiętam, jak przed lantryną uciekałem i to mi nie chciało załapywać. Ale no. Przeżyliśmy. A to co to? Do sufitu? Nie. To mi się kojarzy z portalem jedynką, jak kolega przechodził. No. Tam było dosłownie to samo. Jestem słaby w parkurere. A od tego można pewnie zginąć. A ja nie chcę ginąć. Powolutku. No. A może tak jednak było trzeba. Zgniotłoby mnie, przypał byłoby zginąć. I teraz trzeba być bardzo szybkim tutaj, tak? Tak. I to mogłem być ja. Beczki. Mamy beczki. To coś za nimi ukryte jest? No wiem, jak się kłóca. Nie musicie mi mówić. Tylko chcę zobaczyć, czy coś się nie ma tutaj poukrywane. Marnuję czas, ale się boję. Ta gra ma złowieszczą grafikę. A, trupek. Czyli standard, czyli tutaj. Ale najpierw zakładam, że tutaj jest dużo wyjść, to poszukamy innej możliwości przejścia dalej.
Będę pewnie dostosowywał grafikę w tej grze, ponieważ mam wrażenie... A, to jest to pomieszczenie, w którym byliśmy, czyli tutaj mogliśmy... Nie, nie zgniotło nas, jesteśmy grubi. Nie jesteśmy tacy grubi. O to mi chodziło. Czemu to się świat... Czy to krew? To krew. Nie chciałem o tym wiedzieć. Czy... A tu jakaś znajdźka była? Nie. Chyba nie. Jest już. Idziemy dalej. Ciup, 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 ciup. My tam, gdzie nie chcemy iść. No nie. A, te dźwięki to mi się nie podobają. Ewidentnie mi się... Więcej parkurere. Czy to kolejna jakaś zabawka? Tak, tu ktoś się bawi na dyby. Na pułapki z Seven Daysa O nie, saving. To źle znaczy. Czyli szybko tam, tak? Dobra, zginiemy najwyżej. Dobra, nice. To nie było takie złe. I ten dym. Dobra, a jakieś... Nie. Żadnych. Tylko biały ekran. Dobra. Skaczemy do góry jak kangury. Szybko pierwszą śmierć wyrobiłem. I nice. Aż mi zlagowało. A tu coś małe? Że nie spać, nie chcę tego powtarzać. Jednak tam nie idę. Ten czerwony odcień tej Przecież ja tam zginę. Co oni sobie wyobrażają? Ten czerwony odcień mega pasuje do... A, dobra. Aha, jeszcze na to wskoczyć. Nie było tego, wytnę to. Teraz dopiero to zobaczyłem. Ja tam nie chcę iść.
Czyli musimy to przyciągnąć. Dobra, nice. I jedziemy. A pana tam nie ma? Nie ma pana tam. Ale pan tu będzie, co nie? Ewidentnie pan tu będzie. Kolejny. Catnap! Ty robisz z tymi biednymi zabawkami. Tu jest czerwono. To znaczy czerwony. Dajcie mi nową jakąś... Przestraszyłeś mnie. To zleć tu. Nie. To gdzie ja mam iść? Tu? Nie. Poczekajcie. Stąd przyszliśmy, co nie? Tutaj nie możemy pójść. Jesteśmy za chudzi. To idziemy tędy. Dobra. Nie zauważyłem tego. Ty, od razu tu ładniej. O, jakieś elektro... <gasps> To te elektrorączki. Place the battery into socket do... A, że tak. Nie pchajcie mnie. O. Biedny kitku. Lampa z Pixara. Tam jest to drugie. A to można? Ja bym chciał to odciągnąć. Nie, nie można. Oczywiście, że nie. Ale to za chwilę, bo zakładam, że można tutaj znaleźć taśmę i no, szukać ją będę na pewno przez najbliższe 3 tygodnie. Tak mi się coś wydaje. Czy ty masz język wyciągnięty na zewnątrz? Masz język wyciągnięty na zewnątrz. Masakra. To wygląda jak jakieś miejsce... A, tu nas wrzucono. Nawet tych nie zauważyłem. Coś... Tam jest bardzo jakiś dziwny dźwięk, ale posłuchajmy, co nam mają do powiedzenia. Jak to się robiło? O Jezu! A.
All right, Miss Harper. Please explain the situation. Spare no detail.
Czemu maska do nas gada?
Well, like all the children It was peaceful, quiet.
O, Flowey. Nie zauważyłem cię.
Catnap had the red smoke in the room. Then suddenly there is this scream. Nightmares happen, I know, but this, I mean, dilated pupils and quivering lips.
Okej.
The way her eyes darted around the room, and I Swear, her hand in mine, it felt like her blood was boiling beneath her skin.
O Boże.
She saw something too. Something horrible. I'm sorry. I don't mean to.
Miss Harper, we'll provide the very best care we can offer.
Nie ma tu nic? Nie.
You have my word.
Czyli Catnapa wszyscy się boją. Catnap jest bardzo złym kotkiem.
But this is important.
Ja mówiłem, że coś w kotach jest demonicznego i
Did Maria describe what she saw?
Yes, a monster, she said, but it was colorless.
że kotów trzeba się bać, bo koty są złe, psy rulec i
I could feel her poor little heart pounding.
głowa Huggy'ego.
It was right there. And her movements, they were so wild.
Mam nadzieję, że się nie pojawisz.
Arms flailing, legs kicking.
Chociaż cię w trailerze widziałem.
I wanted to talk to her, see how she's doing.
Co my tu mamy?
I really need to hear her voice right now.
Jakieś karty do zbierania.
That would not be advised, Miss Harper. There are many concerns we must address at this time. But vitals show normal, and we'll continue to monitor. She'll be okay.
Matko boska.
Well, pardon me if I'm not comforted by that.
Nie drzyj się.
Bring my little girl back to me.
Że kot ci zeżarł dziecko, co to za problem? Drugie sobie zrobisz. Dobrze, że ta kamera się do nas nie odwraca. Dobra, idziemy dalej. Co tu się świeci? Przepraszam. Moje ADHD. Dobra. I teraz to. No teraz kitku mi nie wyskakuj nigdzie. Tam mruga! Ale słonik jest. To jeden pozytyw. I...
I'm Bubba Bubbaphant. Hey, I remember you.
Skąd?
An elephant always remembers.
Skąd mnie pamiętasz? Ja cię nie pamiętam.
Want to know what I remember about you?
Ewidentnie cię Catnap wpierdzielił. I dobrze ci tak, nie ma pamiętania mnie. Dobra, a jak ten telefon odbiera? Wygląda, jak będzie dzwonił bez końca. Ale skąd my mamy telefon? A dobra, jest jestem tępy. Tak. Nie ta łapka. Szybko, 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 szybko. I wchodzimy. A, tu!
Hey, hey, can you hear me? You look kind of lost.
Poppy?
I don't want you to die, so I'm gonna help you.
Boże, on brzmi jak Gregory z
Check this out. Look at the tube light on the back wall.
tego.
Ready? Ba-boom! You can use that battery to open the door.
Co to za odgłosy? A, ty mi to wysłałeś. Dzięki, ale lepiej, żebym nie musiał. Więc ja widziałem tam światło odbicie się, że to oczy Catnapa.
Whoa! Did you do that?
To mój pociąg.
I guess that's where Catnap found you. I know you're probably mad at Poppy for not letting you escape, but she needs you.
Nawet to, co z niego zostało, tak mi się wydaje.
We need you. You are our mission.
Gregory!
Together, we can save a lot of people, including you.
Ryj. Tam.
Playcare is straight ahead.
Ale szukamy znajdziek.
It's the home of Catnap, one of the Smiling Critters.
Nie ma tak dobrze, że znajdziek nie znajdować.
There used to be 8 of them, I think.
Matko Boska.
Now it's just him. Playcare is his church, his hunting ground, whatever he wants it to be.
No widzę, że jest hunting.
You better keep moving quickly.
Egzorcyzmy by to się
We'll keep in touch.
przydały.
Oh, and by the way, my name is Ollie. Nice to meet you.
Gregory, wiem, że to ty. Nie oszukasz mnie. Nie oszukasz mnie. Wiem, że to ty, Gregory. O! Weźcie jakaś normalna podłoga. Gdzieś tutaj to byliśmy kiedyś. No jeszcze nawet... O! Jak ty miałaś na imię? Matko Boska. Żul, fu! Next train. Może poczekamy do <laughs> następnego pociągu, o której to będzie. Czemu się to tak świeci, jakbym latarką świecił? Fu, wszędzie tu robale. Tu trzeba, tak? A, no Security Breach, no to na całego. Mamy Gregoriego, który myśli, że jest Olą. Tak ją będziemy nazywać. Mamy różową wariatkę, którą niedawno pokonaliśmy, rozglawanego Hagiwagiego i Missy Kissy, Kissy Missy, o, teraz mi się przypomniało. I robimy security. Dosłownie to jest nawiązanie do Security Breach. Dużo monitorów, ten i no. I guzik. Guzik, którego nie można wcisnąć ewidentnie. Ale to czyli ja mam tylko... <gasps> A to? Ja to chcę. Czemu ja tego nie mogę zebrać? A to wygląda <laughs> jak coś, co mógłbym zebrać. Dobra, nie mogę, to nie mogę. Żałują fajnych rzeczy. Jak na razie tylko ogon Catnapa widzieliśmy i niech na tym zostanie. Nie, pierwsze zagadki. Albo zagadki niż parkurera, szczerze mówiąc. Czyli dwa. Dobra, lecimy. Bardzo z portala zerżnęli. Czyli tak. A. Czyli tak. Tak. I tak? Nie. Nie tak. Jak to się... Jak to działa? To jest bardzo dziwna sprawa. Grab the handle and rotate the beam which... To ewidentnie tak nie miało być. A! Dobra. O! Nice! Myślałem, że utknę tu na miesiąc. I co? Teraz Catnap pewnie wyskoczy nam jako pociąg. Będzie zamiast Tomka pociąga, będzie Catnap kotek. Tutaj. Tutaj. Jezu, myślałem, że to ta wariatka Poppy. A ty co masz mi do powiedzenia?
Hey, I'm Chicken Chicken! Want to go outside and hang out?
Nie chcę się z tobą tulić.
It's looking pretty bad outside.
Masz straszny głos.
I've never been outside before.
Chica. Będę was obrażał od animatroników.
Will you come with me? I'm scared.
Brzmisz przerażająco, nikt ci by z tobą nie poszedł.
Here, follow me. I'll step out first.
Zjedzą cię, nie idź tam. Mówiłem. Mówiłem, bo trzeba się mnie słuchać. Ewidentnie się mnie słuchać. Dobra, co my tu mamy?
To coś ciągnęło. Nie, pszczółkoko! To coś ewidentnie zabawek nie lubi. Jego stać na nie nie było. I co, na dół lecimy? Co jest? Loading jest. I co, dotarliśmy? Nie, jedziemy. O matko.
Hello. My name is Elliot Ludwig.
Ty brzmisz też jak ktoś z portala.
When you look around at the world today, what one thing do you think it needs more?
Czemu po tych szybach stwierdzam, że albo z przodu, albo z tyłu nas coś czeka?
I asked around once. Money. I never have enough.
Ale fajne!
Understanding. I can never get any. Faith. The common man has lost it. Each answer was different, and I could perhaps see something from each, but I think each was also missing
No dajesz, Catnap, z której strony? Przód, tył? Dajesz, wyskakuj i kończymy.
something simple.
Matko boska!
You see, not one of them could muster a
Dosłownie portal. Już tutaj się nawet nie ukrywali. A, ty mówisz do mnie z monitora.
smile is hope. Smile is love.
Jezu, to wygląda jak jakiś wielki Whitley.
Smile is understanding. And there is nothing more gratifying to my soul than being the reason for a child's smile.
Ale zarąbiste pomieszczenie. Tylko trochę dużo dziwnych rzeczy, których ja osobiście się boję.
To be the spark that ignites all their hopes and dreams. For it is only through hopes and dreams that we may create a better world.
No musiał sobie posłuchać, co on miał do powiedzenia.
One where our children need not be afraid. One where they are protected.
No nie, idziemy do
After all, this company and its toys are nothing without them.
choroba wieczego.
These children deserve to smile. They deserve to love.
Nie chcę tam, tam gorąco.
And they deserve a safe home.
A, jak świeci.
That is why it is with enormous pleasure that as the founder of Playtime Co., I announce
To było za światło. Chmurki? Co tu się dzieje? Wielkie popcorny wiszące na niebie.
Playcare, our very own on-site orphanage.
Wow. A, już wiem.
But it's not only that.
Czyli to jest ten sierociniec.
It's a school, a playhouse, a place to belong.
Jakbym go słuchał, pewnie bym wiedział.
Our very own ecosystem beneath the surface, dedicated in every inch and detail to ensuring a child's smile. Its teachers and counselors, mothers and fathers, time they have all amassed in you.
Wow. I po zabawkach tam na dole i po śladach krwi twierdzę, że one nie były happy.
They bring joy, inspiration, and smiles to all who enter these doors.
A przynajmniej może do momentu śmierci były happy. Ale to też powątpiewam.
For what gives life its meaning?
If not a
Dobra. Dotarliśmy do sierocińca. Zresztą przyznam, że graficznie ta część i pod względem horrorowym jest wyśmienita. Przynajmniej tyle, co przeszłem w tym momencie. I na tym zakończymy ten odcinek. Jeżeli się podobało, subskrybujcie, komentujcie, łapy w górę, nie żałujcie. Był z wami Plagg. Liczę, że będziecie chcieli więcej odcinków. Do zobaczenia i już za niedługo.